I w końcu przed nami długo wyczekiwana dawka piłkarskich emocji. Wkrótce przekonamy się, w jakiej formie są dziś obie ekipy. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Lechia Gdańsk zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Podolski? On jest niemożliwy! Jak on to wyjął?
Przy takiej odległości nie miał czasu na reakcję, a jednak to obronił. Brawo!
Oj, jeszcze mogą mieć kłopoty. Pewne wejście we własnej szesnastce. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Prowadzą zatem 1-0. Ogrywa piłkę w pole karne. Ale był czujny, brawo! Okazja! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Miało być groźnie, ale jednak nie tym razem.
Ależ to teraz wybronił, no doskonała ta interwencja. Dzięki niemu nadal są w grze i wciąż tracą tylko jedną bramkę do rywali.
Teraz oni mają piłkę. Zobaczymy, co z nią zrobią. No i zmiana posiadania piłki.
Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Optymistycznie podszedł do tego strzału. Nie do wiary! Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
Odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Może być groźnie. Jest szansa, uderza. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
I mamy próbę z dystansu. Było mocno, ale i było niecelnie.
Zupełnie nieudane to uderzenie. Można powiedzieć, że oddał piłkę rywalom za darmo.
Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. No i strzela! I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Może coś być z tego podania. Ależ ważna interwencja! Niewiele brakowało, a ta akcja mogła zakończyć się golem. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Obiecujące zagranie przed pole karne. Podolski! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Czy mu się uda? Doskonałe teraz zachowanie w Zagrożenie oddalone. No i po ataku, dobra interwencja. Piękny pokaz, nie lada umiejętności. Taka gra mogła się podobać kibicom.
Tomku, doskonale się patrzy na takie występy, zwłaszcza kiedy ich zwieńczeniem jest bramka na prowadzenie.
Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Jest! Podwyższają prowadzenie. Teraz będzie im się grało dużo łatwiej.
To była ładna akcja, ale po prostu karygodne błędy w defensywie i pozwolenie na zyskanie przewagi liczebnej. Jak można tak zostawić bez krycia własną bramkę? Oj, będą to rozpamiętywać.
2-0, gramy dalej. Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Zabiera teraz, czy dobrze to wykończy? Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Teraz może być groźnie. Teraz przed szansą. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Do końca zostało już tylko 5 minut. Janża. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika.
Jest uderzenie. Sędzia kończy spotkanie. Drużyna przyjezdna wywalczyła.